Hejka, dzisiaj zabawa z moim psem. No więc no i polecam, y, chodźcie na moje pierwsze story time. Czekajcie, ja tylko sobie włączę jakiś film. Eee, tylko. Tak u nas właśnie.
Paluszki Lajkomik.
Od razu reklama. Od razu po prostu.
Paluszki Lajkomik. Radość chrupania. Legendarny smak.
Suzy, nie warcz. Nie wolno! E, tak właśnie na nie trzeba krzyczeć. Zamknij ryj. Sorry za takie słowa. Sorry za takie słowa. Mufiny nie cenzura.
Nie wierzę w to, co się przed chwilą stało, ale złapałem złego klona.
Zi. Chodź ty. Dopiero wtedy się... Fuck you!
Na sto procent. Zobacz.
Masz ten ogon!
Oni dobrze udają, oni to mój klon, przecież jest identyczny jak ja. Słyszałeś coś, że tak zrobił? Nie.
Patrz. A! A widzieliście? Uuu.
Zobaczcie, obczajcie to.
Uuu.
Pobiegłem dookoła domu, uwaga.
A!
Zamknąłem ją w garażu. Znaczy teraz jest zamknięta w garażu.
Właśnie Suzy ze swoich ząbków może zrobić grzebień.
Bluzę.
Te spodenki, spodenki to wzorek, ale nie wiem, są kupione, o matko, kupione w, e, chyba były w Pepco albo w, Pik, w Kiku. Coś takiego, więc mega polecam, ale ja je obcięłam, więc no. Ju, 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 ju. Ju, ju! Będzie z tego part dwa! Aaa! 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 Rozluźnianie!
Więc możemy przez chwilę rozmawiać. Nie będziemy się do niego zbliżać, przy okazji dowiemy się czegoś o nim. War Thunder to darmowa wieloosobowa gra akcji, w której bierzemy udział w spektakularnych
A! Siuś.